A trzyma, chłopie, po tym podjeździe.
Panie burmistrzu, chciałem panu przedstawić klubowych mistrzów Polski. To jest cała reprezentacja Polski w olimpijskiej dyscyplinie BMX. Ci po cywilnemu zdobyli Mistrzostwo Polski, tam 20 parę klubów jest. I na pamiątkę tego wszystkiego, że w Wadowicach sport jest, dostaliśmy Puchar Telewizji Polskiej dla najlepszego klubu w Małopolskiej. To, żeby pan wiedział i żeby sobie pan postawił na biurku, że taki klub w Wadowicach jest, który ma 9 tytułów mistrza Polski. Mistrzyni Polski, 11 Mistrzostwa Świata, tu Wadowice, piąte mistrzostwo, Jacek jest mistrzem Polski młodzików, ten zdobył brązowy medal, ale w trialu rowerowym, Michał Zubek, Bukowina Tatrzańska, wielokrotny mistrz Polski, dwukrotny mistrz Polski w BMX-ach, tu gwiazda, wicemistrz Europy w zjazdach i polkrosie, kolega Dondela, tutaj Biadacz Kamil w najmłodszej kategorii, tutaj po kontuzji wraca nam Jakub, Marcin też był mistrzem Polski. Myślę, że to dla pana na pamiątkę, wiem, że pan jest tu zapracowany. My tam zrobimy jakieś parę, mieliśmy zgasić świeczki jakoś, ale myślę, że to będziemy gasić świeczki kiedy indziej.
Słuchajcie, chłopaki, mój rower i dziewczęta, mój rower jest tutaj, ale jeżdżę z hamulcami.
Ale też hamulcami jeżdżę, bo proszę zobaczyć, tu jest rower taki, no ale niech pan zobaczy, to jest najwyższa jakość.
Ale 12 siodełek.
O, rower 8 kg waży, klub ma takich rowerów parę z Kevlaru. No tutaj Filip wielokrotnie był wicemistrzem świata we Włoszech, w Hiszpanii byłeś wicemistrzem świata, we Włoszech był wicemistrzem Europy. Kolega też był w drużynie, która zdobyła srebrny medal, wielokrotny mistrz Polski. Ten mieszka w Nowym Targu, tata kiedyś w reprezentacji Polski w hokeja grał i strzelał bramki. A Jacek Jarząbek wielokrotny mistrzem Polski. No i Tomek sędzia międzynarodowy, wielokrotny mistrz.
No i trener kadry.
Trener kadry, teraz się okazało, mogę tutaj powiedzieć oficjalnie, przez ministra sportu został powołany na trenera kadry w trialu, a ja jestem trenerem kadry olimpijskiej.
No właśnie.
Wszystko w rodzinie, ale BMX-a.
Akurat się... Ale muszę zauważyć, zauważycie, zgodzicie się z tym, że jednak po zmianie władzy w Wadowicach dostrzeżono w końcu istnienie klubu Enduro.
No dostrzeżono. Po 8 latach myślę, że zostaniemy kiedyś jeszcze lepiej dostrzeżeni, bo jeden rower to kosztuje prawie 10 tysięcy złotych. No ale nie, na tyle nie będziemy urzędu naciągać. Myślę, robimy Puchar Świata Muzeum Lotnictwa Polskiego. Tak zadecydowano. No i tak będzie, tak tam ma być około 50 tysięcy ludzi, 30-31.
W Krakowie?
No a tutaj robimy też 3 maja.
Mhm.
Myślę, że pan będzie w Endicarze robić.
Jestem cały czas. Słuchajcie, zrobię sobie zdjęcie z wami, ale z moim rowerem.
No to możesz. Wyjeżdżamy na zawody do Do Czech i oni tutaj specjalnie z Wałbrzycha poprzyjeżdżali. Patrzcie tutaj, jedni się schylą trochę, idźcie dziewczyny do przodu.
Właśnie, chodźcie do przodu, bo jesteście mało, nie widać was.
No, pokucnijcie tam, żebyście jakoś wyszli wszyscy.
Tak.
Idź tam. No.
Dorośli będziecie pracować, to też będziecie do pracy jeździć na rowerach, tak jak ja. Nie przesiądziecie się na samochody, nie zniszczycie dróg, nie zablokujecie chodników, nie zakorkujecie miast, tylko właśnie dalej ta fascynacja rowerem i jako nie tylko narzędziem uprawiania sportu, ale też codziennego poruszania się będzie wam bliska, tak jak mnie. No i co, wielu sukcesów wam życzę i do zobaczenia za chwilę na rynku.
No dobra.
Mistrza nie ma w oknach. Pokaż jeszcze jeden.
Ale coś tam patrzy. Nie wiem, czy panie widzi.
Nie. Powiedziałbym ci, ale nie wypada.
Dwa rowery.
Dwa. Monocykla ma. Powiedział, że to rekord świata, nie? Kiedy jest to rekord świata?
Panie Andrzeju, najstarsi górale pamiętają czasu, gdy na tym rynku wystąpili pana podopieczni.
No dokładnie tak, no 5-8 lat temu zdarzyły się tutaj zawody. Być może kiedyś wrócimy do Wadowic. Oczywiście do tego są potrzebne środki, gdyby zrobić imprezę międzynarodową. No ale jak Tutaj widzimy, turyści patrzą, co się dzieje, jest to jakieś zainteresowanie. Dzisiaj przyjechało z nami tutaj do Wadowic 9 indywidualnych mistrzów Polski. Są to medaliści mistrzostw świata, mistrzostw Europy, wielokrotni reprezentanci Polski. Mogę powiedzieć jedno, że przekazaliśmy panu burmistrzowi, żeby pamiętał, że sport kształtuje charaktery młodych ludzi. Klub zdobył dwa tytuły klubowego mistrza Polski w konkurencji trialu i w olimpijskiej dyscyplinie BMX. Uprawiamy cztery konkurencje. Jest tutaj kolega, który był wicemistrzem Europy w fourcrossie, to czwórkami jazda. Są zawodnicy z downhillu. Klub został uznany przez Telewizję Polską za najlepszy klub kolarski w Małopolsce, a jest 87 klubów.
Mówił pan przed kilku bodajże laty, że nazwa Aquila Wadowice, że ten człon Wadowice zniknie z nazwy klubowej. Czy pan podtrzymuje to, czy zmienia pan zdanie?
Znaczy, bez względu na to, co w Wadowicach dziać się będzie, chyba Wadowice zostaną, ponieważ jak jesteśmy gdzieś na jakichś obcych kontynentach, no jeździmy po świecie, to Wadowice są lepiej kojarzone jakby z inną. No nie przeprowadzę się do Krakowa, mieszkam tu niedaleko w Stryszowie. W Stryszowie się wszystko zaczęło 30 lat temu. Od tego czasu zdobyliśmy 34 medale Mistrzostw Świata i Mistrzostw Europy. Były takie lata dla Polskiego Związku Kolarskiego, że tylko myśmy zdobywali medale. Teraz jakby wraca do normy. Tutaj pan przewodniczący Komisji Sejmowej, pan Raś, zainteresował się tą sprawą, że trial został jakby po macoszemu potraktowany. Powołano trenera kadry narodowej, no wszystko w rodzinie zostało. Dzisiaj powiedziałem zawodnika, Tomek Kramarczyk, 25-krotny mistrz Polski.
Bo trenerem został?
Natomiast ja jestem trenerem kadry olimpijskiej w wyścigach BMX, także do ilu sił i zdrowia wystarczy.